Stanę na każde twoje zawołanie, Polsko. Po Bogu pierwsza, poza nim przed tobą nic. Płaczesz, gdy zło wyklina twoje wierne wojsko. Upomnisz się jak matka o synów swych. Swoich żołnierzy wywołujesz dzisiaj, Polsko.
Bitwa partyzancka pod Czerwonym Borem koło Łomży to jedna z zapomnianych walk polskiego oręża. Obchodzonym jedynie lokalnie ku czci żołnierzy Armii Krajowej, Narodowej Organizacji Wojskowej oraz Narodowych Sił Zbrojnych, którzy ramię w ramię dwudziestego trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku stoczyli bój z kilkunastokrotnie silniejszym okupantem. Z Niemcami walczyło wówczas ponad dwustu polskich żołnierzy. sześćdziesięciu dziewięciu z nich straciło w tej walce życie, w tym łączniczka Irena Olejnik. Rannych zostało pięćdziesięciu partyzantów. Według niepotwierdzonych do końca danych w lasach od polskich kul zginęło jednak wówczas blisko dwustu Niemców, a raniono około trzystu. Do bitwy doszło, bo polscy partyzanci chcieli odbić z więzienia w Łomży blisko stu pięćdziesięciu Polaków, zagrożonych śmiercią z rąk Niemców, jak też ze względu na swe pochodzenie i działalność ze strony zbliżających się Sowietów. Zgrupowaniu przewodził kapitan Jan Buczyński-Jacek z A K. Zastępcami byli Zygmunt Przeździecki Wiesław i Jerzy Klimaszewski Ikar Znow. Grupą N S Z-u dowodził kapitan Antoni Kozłowski-Biały. Niemcy zaatakowali od strony Szumowa. Kilkukrotne ataki powiodły się jednak dopiero, kiedy w bitwę włączył się pociąg pancerny z Ostrołęki. Poddanych i rannych zabito na miejscu. Większa część polskich oddziałów przerwała jednak okrążenie w okolicy wsi Olszewo koło Śniadowa. Pościg za nimi Niemcom się nie udał. Siedem lat temu mieszkańcy gminy Śniadowo postawili zabitym polskim żołnierzom pomnik. Dziś zagubiony w lesie jest też niemal zapomniany.
Płaczesz, gdy zło wyklina twoje wierne wojsko. Upomnisz się jak matka o synów swych. Swoich żołnierzy wywołujesz dzisiaj, Polsko. Stoją w szeregu, na ich czapkach orzeł lśni. Lalek rój uskok, Inka i całe niezłomne wojsko. Po Bogu pierwsza, poza nim przed tobą nic.